Witam was dzisiaj bardzo serdecznie, z tej strony WaztomLektor i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, co się stało z RoxMb. Zapraszam. Zanim przejdziemy do filmu, możecie zostawić subskrypcję na moim kanale wraz z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę pod filmem, a także rozesłać film znajomym. A i w filmie oprócz screenów pojawią się fragmenty z ostatniego filmu na kanale RoxMb, więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. RoxMb, jeden z większych, jeśli nie największy kanał poświęcony tematyce Minecrafta, w, oczywiście w Polsce. Kanał stworzony z pasją, jednak od siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku na kanale nie są opublikowane żadne treści, pomimo zapowiedzi nowego filmu już ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku z Akademii Parkoura.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. E, jutro pojawi się Akademia Parkoura i dajcie znać, kiedy chcielibyście kolejny odcinek Minecraft Dungeons. Może będzie pojutrze, co sądzicie? Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
I od tamtego czasu pozornie na kanale nie panował żaden większy ruch, jednak ósmego maja dwa tysiące dwudziestego roku pojawił się niepubliczny film, na którym Rox gra na pianinie. W opisie będzie link, link do tego filmu. Między innymi tam Rox odpisuje na dwa komentarze, dając dosyć ciekawe poszlaki dotyczące jego zniknięcia. W pierwszej odpowiedzi Rox pisze, że wszystko gra i niedługo do nas wróci. To była odpowiedź sprzed trzech miesięcy. Pytał też, skąd się tu wszyscy widzowie wzięli, bo wiadomo, film nie był publi-, nie był publiczny i tak dalej. W drugim z kolei sprzed pięciu miesięcy. Pisze tam, że na kanale RoxPlay pojawią się filmy z kamerką, że problemem jest obecny, jego obecne miejsce zamieszkania. Pisze tam również, że w środę pojawi się Akademia Parkoura jako film informacyjny. Jednak jak wiemy, nic z tych planów nie wyszło. Dlaczego? Otóż ten komentarz był z pięciu, sprzed pięciu miesięcy, czyli dwa miesiące po jego zaginięciu. Ale co się stało? Cóż, zagłębmy się dalej. Ostatnimi aktywnościami Roxa jest uczestniczenie w filmie Doknesa wstawionego dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, w którym mówi o tym, że wszystko u niego w porządku, choć ma lekką chrypkę, a także niedawna zmiana statusu na Discordzie z niedostępnego na zaraz wracam, co może świadczyć o jego powrocie już w listopadzie lub na początku grudnia. Jednak co było powodem braku aktywności? Fani wysuwali wiele teorii, w tym tą najsmutniejszą, że RoxMb miał wypadek i zginął. Co jest głupotą, skoro był na filmie u Doknesa i zmienił status na Discordzie. Ponadto pewnie już wtedy wiele kanałów telewizyjnych oraz portali internetowych, chcąc zarobić na tym oraz wiadomo, wykorzystać tę tragedię, zaczęłoby o tym dzwonić, jak to smutno, zginął wielki polski youtuber i tak dalej. Druga mówi, że stracił wenę do nagrywania i porzucił YouTube'a, co też nie jest zbyt mądrą teorią i może ją łatwo obalić. W żadnym fi-, ostatnim filmie nie było słychać po nim wypalenia, a żeby nagrywanie filmów przestało mu sprawiać przyjemność. Przynajmniej ja takiego z-, wrażenia nie odczułem. Po drugie, YouTuber tak z dnia na dzień nie porzuca swojego kanału, na którym tyle osiągnął. A jeśli nawet Rox skończył z YouTube'em lub zrobił sobie od niego przerwę, to raczej poinformowałby o ty-, nim, o tym swoich widzów, a nie zniknął bez słowa. Ostatnią teorią jest to, że RoxMb przestał zarabiać do-, tyle na YouTubie, żeby utrzymać siebie i swoją rodzinę i dlatego przestał nagrywać. Jednak to jest też głupotą, gdyż RoxMb ma się całkiem nieźle w porównaniu do Doxe-, W porównaniu na przykład do Doknesa, który zarabia znacznie mniej na filmach i znacznie ma mniej wyświetleń, podczas gdy, Dok podczas gdy RoxMb pomimo bycia nieobecnym ma dalej milion wyświetleń co miesiąc i także kilkaset nowych subskrypcji co miesiąc, więc to jest całkiem niezły wynik na teoretycznie martwy kanał. A więc co się stało? Żeby to zrozumieć, należy wziąć pod uwagę dwie rzeczy. Po pierwsze, to nie jest pierwsza przerwa na kanale RoxMb. Otóż około dwa lata temu na jego kanale była nagła przerwa spowodowana paraliżem jego lewej strony twarzy, także nie mógł nic mówić i wymagał rehabilitacji. Ja tam jakimś doktorem nie jestem, ale w internecie można wyczytać, że paraliże mogą się powtarzać i występować niespodziewanie. A ponadto chrypka, o którą mówił na filmie u Doknesa, może być po części objawem tego. Nie, nie jest to takie wyraźne, bo chrypka jest objawem wielu chorób, ale jest także objawem uszkodzenia krtani, a jako że ma trochę problemy z wymową, to ma trochę to sensu. Po drugie, RoxMb pod paroma ostatnimi postami narzekał na swój internet. Jeżeli ktoś tego nie wie, to może przeczytać ostatnie posty na kanale, na społeczności, na jego kanale. YouTuber o nazwie M N M znalazł na Facebooku posta z oryginalnego konta Roxa, czyli z konta, gdzie ma na imię Michał, wiadomo, na stronie odszukania mieszkań. Jednym z jego próśb dotyczących mieszkania jest szybki internet, czyli na przykład światłowód. Jak wiadomo, YouTuber wymaga szybkiego internetu, bo co z tego, że film nagra i zmontuje, skoro przes-, przesłanie mu zajmie cały dzień, albo ma słaby internet i nie może odpalić live'a. To w zasadzie ogranicza znacząco jego możliwości. Podsumowując, RoxMb nie zniknął z YouTube'a bez powodu. Najprawdopodobniej miał nawrót choroby, która zaskoczyła go akurat, akurat gdy miał się przeprowadzić. Po dwóch miesiącach udało mu się w miarę wyleczyć, ale najprawdopodobniej miał nawrót, kolejny nawrót, co było powodem niezrealizowania planów z ostatniego komentarza, co by wyjaśniało, dlaczego został usunięty, żeby po prostu widzowie nie byli zawiedzieni. Najprawdopodobniej udało mu się już wrócić do zdrowia i pozostała już tylko kwestia mieszkania i internetu. Biorąc pod uwagę jego zmianę na Discordzie, można twierdzić, że wróci już niedługo, jak zwykle pewnie z petardą, więc może jakiś maraton się pojawi na jego kanale, ja na to bym czekał z przyjemnością. Przepraszam, że ten film jest taki powierzchowny, ale jakoś nie przywykłem do zbytniego zaglądania youtuberom w ich prywatne sprawy. Zapewne jak RoxMb wróci na YouTube'a, to sam nagra film z wyjaśnieniami i o, sam opowie, co się z nim działo, a nie będziemy musieli wysuwać teorię. Możecie stawić lajka dla zasięgu, może Rox kiedyś ten film zobaczy, nie liczyłbym na to. Ale to byłoby spełnienie moich marzeń, gdyż jestem jego, fanem jego filmów. No i co? Rox, fani o tobie nigdy nie zapomną i zawsze masz w nich oparcie. Cześć!